Siemano, dzisiaj coś wieje bardzo. Kurde, szarpie moimi liśćmi nowymi. Nie fajnie, bo nie podoba mi się to. Ojej. Jadę dzisiaj na drugą działeczkę. I dzisiaj wywiozę trochę towaru. 1, 2, 3, 4. Znaczy się jeszcze nie będę chował do schronu, ale po prostu już sobie wywiozę, żeby tutaj nie było, a tam w razie W to tylko przełożyć do środka i to jest wszystko. Na palety trafi, o, w ten sposób. Zobaczymy, co tam słychać. Kurczę, ale wieje dzisiaj. Co to za wiatr? Połamie mi te liście wszystkie. Czemu u nas musi tak wiać? Tego nikt nie wie. Cykasa nie zmieszczę do auta, to jak będą banany wyjeżdżać z przyczepą, <laughs> to cykasa na przyczepę załaduję. I tak samo w Waszyngtonie, no bo to nie zmieści mi się. Czyli położyłbym to na boku, ale po co? Do przyczepy wrzucę i wyjedzie. Ale tak jak mówię, te doniczkowce już mogą wyjechać przy okazji, a nie będę musiał po przyczepie upychać tych kurdupli. Bambusy. Ostatnio akcja ratunkowa była i wszystkie żyją. Ziemia jest luźna, przesuszona, nie mokra. I taka właśnie ma być. Palemki, wszystko jest cacy. Bougainville i sosna pinia. Piniucha. Fajną taką wielką doniczkę zorganizuję dla pini. No i będzie tam sobie zimować i tam będzie sobie stała. A jak już będzie grube drzewicho, takie przynajmniej, nie wiem, z 5 cm ten pień, no nie 5, więcej, tak zdycha jak będzie miało. Sosny szybko rosną. To zastanowię się nad uprawą w gruncie. Bo sosna pinia według literatury stare okazy spokojnie u nas zimują. Najgorzej zimują te właśnie młode egzemplarze. Nawet takie dwumetrowe egzemplarze są po prostu cienkie, to przemarzają. Musi być takie, no, drzewicho. Zrobię taką wielką donicę na kółkach albo na małej palecie. I paleciakiem będę woził i wywoził. <laughs> Jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ale dzidon wielki. Jak antena satelitarna. Dobra, ładuję te roślineczki wszystkie do samochodu i wywożę. Widzimy się na drugiej działeczce. Mam pełną beczkę, przelewam do drugiej na zasadzie Zassania wody. <laughs> No, bo tu rynna idzie, ta jest pusta, ta jest pełna, wiadomo. Dzisiaj jeszcze zrobię próbę ratowania mojego rododendrona jednak i przekopię go na drugą działkę. Teraz go po prostu wykopię z ziemi, bo biedak on tutaj zdechnie. Zobaczcie, już jest cały żółty. Wykopię go z ziemi, wypłukam mu doszczętnie korzenie, doszczętnie. Po prostu nie będzie żadnego robactwa, puchlaka i tak dalej. Oberwę wszystkie żółte liście, przepatrzę go całego pod tym punktem, czy coś tam jest, czy nie ma. Do doniczki. Będzie się aklimatyzował w doniczce przez całą zimę i na wiosnę do gruntu na nowej działce. Tutaj czeka go pewna śmierć, pewna zguba. Idę po łopatę i zobaczymy, czy łatwo wyjdzie z tej ziemi. Ja kupiłem specjalną ziemię do rododendronów. Zobaczcie. Jakiegoś spuchlaków to ja tu nie widzę, ale na pewno są. No, nie było ciężko. Trochę korzeni uciąłem, ale tak jak mówię, nie było ciężko. Przepłukam wszystko z tej ziemi i sadzę do nowej. Tak to wygląda. Obrywam te żółte liście i zobaczymy, czy uda się uratować tego otóż to zacnego okaza. Ja go mam już tutaj ładnych parę lat i szczerze nie urósł imponująco. Serio. Takiego to za 40 zł w tej wielkości idzie kupić w sklepie. Teraz na wyprzedażach to jeszcze większe. No i zdrowiutkie, więc jakieś imponująco tutaj nie rósł. Może tu jest ogień ciągły, nie wiem, czy mu to światło przypadkiem nie przeszkadzało. Dobra, idę płukać korzenie do doniczki, oberwać te listki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, wypłukałem całą konewką wody te korzenie i powiem wam szczerze, że żadnego tutaj potwora nie widziałem. Przegrzebałem absolutnie głęboko, tam wszędzie zaglądałem wszędzie. Po prostu wszędzie. I tu nikogo nie ma. To jeszcze tylko tymi liśćmi się zajmę. Zobaczymy, jak to wygląda. Ogolę te wszystkie, o właśnie, liście. Zleję wodą, poglądam od spodu, czy nie ma jakiegoś robactwa. Wkładam do doniczki i wywożę. No i dobra, wygląda już zacnie. Ładnie już wygląda. Przyniosłem ziemię, doniczkę. Wysypuję ziemię, wkładam. Znowu ziemka. I będzie się adoptował. No i dobra, skończyłem. Ale do bagażnika mi się nie mieści. Więc na razie go zostawiam tutaj.
Tak to wygląda. Wygoliłem z tych żółtych liści. Korzenie przepłukane, przepatrzone z każdej strony. Jedną rzecz, jaką zauważyłem, to sami możecie zobaczyć. Dotąd, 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 dotąd był zakopany pod ziemią. A teraz wyczytałem, że one nie lubią zakopywania pod ziemię wyżej jak w tej linii, w której rosły w doniczce tej kupnej. I być może podgniwał, może o to chodziło. <laughs> Nie wiem, tak czy siak jedzie na przyszły rok do nowego miejsca. Trzymajcie się, yo!
No i dobra.